Reprezentant Słowenii. Na dwieście siedem metrów skoczył Robert Kranjec w pierwszej serii. Tylko punkt i jedną dziesiątą zabrali mu sędziowie za ten wiatr pod narty. Teraz będzie znakomity, ale skok oddał Robert Kranjec! Niewiarygodnie daleko pofrunął reprezentant Słowenii. Na całe szczęście nic mu się nie stało. Oto główny K, dwieście dwadzieścia sześć metrów, pół metra dalej niż rekord skoczni. Oczywiście rekord ten nie będzie uznany, przewrócił się Robert Kranjec, no ale trudno chyba ustać w ogóle tak daleki skok. Jakżeż wysoko szybował nad zeskokiem skoczni w Oberstdorfie reprezentant Słowenii. Robert Kranjec z dużej wysokości spadł, nie wytrzymały kolana, to jest ogromna siła działająca na skoczka i przewrócił się na całe szczęście umiejętnie na bok. Robi Kranjec tutaj podniósł się natychmiast, wzniósł ręce do góry, bowiem rzeczywiście był to iście mistrzowski skok. Biją brawo Andreas Kofler, w tej chwili dołączył do niego Martin Koch. Znakomicie podjechała mu troszeczkę prawa narta do lewej, ale Robi Kranjec, przypomnę, zwyciężył podczas lotów w Bad Mittendorf w tym sezonie, w pierwszym konkursie, w drugim był drugi, piąty w Lillehammer.
Osiem punktów przed Finami. No i teraz Gregor Schlierenzauer. Ostatni skoczek pierwszej serii. I jeszcze znakomity kolejny skok. I bardzo wysokie będą noty, bo Schli lądował idealnie niemal. dwadzieścia, jest dwadzieścia, tak czułem. Dwie dwudziestki. Brawo, tak czułem. Dwudziestkę dał Słoweniec? Nie. Dwudziestkę dał Słoweniec i nie, Szwajcar. I dwudziestkę dał Fin. Niesamowity. dwieście dwadzieścia sześć i pół metra. To już przepraszam, ale yy, Koch może iść na piwo. To jest niewiarygodna już przewaga w tej chwili Austriaków. Dwie dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół, dwie dziewiętnastki. Dwaj sędziowie Alto i yy, Wirsten dali po dwadzieścia.
Dwieście trzydzieści i pół metra. Stać go na wiele. dwieście trzydzieści i pół metra. Przed trzema laty przegrywał tutaj z Adamem Małyszem, który wygrał trzy razy z rzędu. Przeniesiono ten konkurs z Vikersund. Ależ brawo Anders, brawo Jakobsen. Znowu w granicach dwustu trzydziestu metrów. dwieście dwadzieścia siedem i pół, a zatem będzie przed Robertem Kranjcem. Czyżby każdy następny miał obejmować prowadzenie? Daleko, daleko już tę granicę odwiedli. dwieście dwadzieścia siedem i pół to jest na razie drugi skok, bo przypominam, Antonin Hajek dwieście trzydzieści sześć metrów, tylko że z wyższej belki. Nie ma dla nich żadnych ograniczeń. Dzisiaj porywający konkurs Wolfgang Loitzl za chwilę. Później czterokrotny mistrz olimpijski, a zatem creme de la creme, ci najlepsi, zaczyna Anders Jakobsen. Sknocił drugi skok wczoraj, sto dziewięćdziesiąt cztery i pół metra, a był wysoko, trzeci po pierwszej serii z Adamem Małyszem. dwieście trzydzieści metrów mamy. Piękny skok, dwieście trzydzieści metrów mamy, a więc daleko, daleko, dwieście trzydzieści i pół metra. Nie ma co się zajmować, kto co sknocił, bo teraz jest mocna riposta, mocna odpowiedź. Brawo, Anders! Musiał zaryzykować, trafił na świetne warunki. Metr dwie dziesiąte. Straci dwanaście punktów za to, że go tak niosło. Proszę zwrócić uwagę, jak pięknie, wysoko. To jest euforia, to jest podobno szum w uszach, radość w sercu, że tak sobie można polecieć. Oni to kochają, wszyscy to kochamy oglądać. I za moment rozpocznie Romoeren, rekordzista świata. Mają dużo punktów na starcie. Gregor Schlierenzauer jeszcze broni tytułu mistrza świata. Wielki talent w lotach.
Jak daleko wyląduje? Wysoko, wysoko i jest znowu w granicach dwustu trzydziestu metrów. dwustu trzydziestu metrów, ależ postawił poprzeczkę Adamowi Małyszowi. dwieście trzydzieści i pół metra. Trzeba o pięć metrów poprawić rekord Polski. Skoczyć bardzo daleko. Schlierenzauer teraz obejmie prowadzenie. Adam Małysz miał sporą przewagę nad Jakobsenem, nad Loitzlem, nad Schlierenzauerem tylko pięć i jedną dziesiątą punktu, a więc za chwilę Polak. To będzie dla nas niesamowite, by zapanować nad własnymi emocjami, ale on tam na górze będzie musiał wyzwolić w sobie w jednym skoku, mówię Adamie, wszystko, co w nim niezwykłe, wyjątkowe, zapalić umysł. Powiedział, że to jest taki rodzaj przeżycia, ekscytacji. Skłonny byłby to jeszcze raz wszystko powtórzyć. Każdy byłby skłonny przeżyć coś tak fantastycznego jak rekord świata w lotach. I to jest kapitalny skok, kapitalny skok. A więc są warunki bardzo dobre. Teraz wiatr powyżej metra na sekundę pod narty jest dwieście trzydzieści metrów. dwieście trzydzieści i pół metra. dwieście trzydzieści i pół metra. No, od razu belka musi pójść w dół. Za chwilę Koch Jakobsen. Nie wydaje mi się, żeby puścili Austriaka i Norwega. Chociaż przecież to skakał rekordzista świata i to jest pewnie ustany skok. Wydaje mi się, że idealnie ten w tej chwili.
Meister hier. Und jetzt auf dem Weg zu seiner dritten Fluggoldmedaille. Aber mit welcher Weite? Mit einer großen.
Jawohl, bravo.
Ah, Weltrekord ist keiner, aber ein sehr schöner Flug zum Abschluss, ein krönender Abschluss. Und Österreich verteidigt den Teamtitel erfolgreich.
Weltklasse. Einfach Weltklasse.
zweihunderteinunddreißig Meter Tageshöchstweite noch einmal für Gregor Schlierenzauer. Und da liegen sie sich wieder einmal, wie so oft in den letzten Jahren, nach einer Teamgoldenen in den Armen.
Schön. Einfach schön zum Anschauen.
Sehr, sehr schade, dass der Gregor erst gestern im letzten Durchgang so richtig in Form gekommen ist oder draufgekommen ist, wie das wirklich geht, das Skifliegen auf dieser Schanze, weil ich glaube, äh, behaupten zu können, wäre der einen Tag früher in Form gekommen, dann hätte sich der Simon Ammann wirklich wesentlich schwerer getan, weil jetzt zum Beispiel gestern der letzte und heute alle Sprünge, die waren einfach aus einem Guss. Da war keine Anstrengung mehr, da war nicht mehr dieses Verkrampfte, dieses Harte zu sehen, sondern es war ein Hinausgleiten, trotzdem eine Dynamik, hat den Sprung sehr schnell gemacht und da steigt er vom Hang weg und ab dieser äh, Position, da ist ein Gregor Schlierenzauer sowieso überhaupt nicht zu schlagen, auch nicht von einem Simon Ammann, weil da spielt er mit der Luft und äh, wenn man sich da die Landung anschaut, jenseits von zweihundertdreißig Meter, das ist ja sehr weit unten, das ist einfach ein Wahnsinn.
Antonin Hajek, proszę zwrócić uwagę, wiatr pod narty prawie dwa metry. Hajek lubi skakać na przednich wiatrach. Zobaczymy, jak daleko. dwieście dwadzieścia osiem i pół metra ustanowił tutaj podczas treningów rekord Czech. I będzie... O, o, to jest fantastyczny skok! To jest nowy rekord Czech i to jest blisko, blisko rekordu świata, dwieście trzydzieści sześć metrów. dwieście trzydzieści sześć metrów. Wiatr był pod narty fantastyczny, a ten młody chłopak nie ma żadnych zahamowań. Jak pięknie od razu przeszedł do lotu. Kocha to widać. I sobie teraz szybuje. To trwa kilka chwil, ale jakich chwil, proszę zwrócić uwagę. Jakby przyziemiał się jak jakiś mały samolocik do tego zeskoku. Dobre lądowanie, będą niezłe noty. I teraz Jiroutek wie, że już prędko takiego skoku nie zobaczy. dwieście trzydzieści sześć metrów. Nowy rekordzista Czech. Simon Ammann, on po złoto. Po złoto. No i jak zobaczymy, co zrobi, czy będzie chciał dalej od innych. Tak. Jeszcze postawił sobie kropkę nad i, spadło z niego napięcie. No i dwieście trzydzieści sześć i pół metra. On jest drugi w historii, dalej skoczył tylko Björn Einar Romoren. Szczęśliwy Schlierenzauer, szczęśliwy Jakobsen. I pechowo dzisiaj o cztery dziesiąte punktu poza podium Adam Małysz.
Dwa dni takich emocji i cztery dziesiąte. Czy jest w świecie sprawiedliwość? Mistrz świata w lotach, mistrz świata na dużej skoczni, czterokrotny mistrz olimpijski.